Moim i Państwa gościem jest Irene Natividad, przewodnicząca Światowego Szczytu Kobiet. My first question,
Pierwsze pytanie, choć może i ogólne i otwarte, z pewnością należy do ważnych.
but important.
Co to znaczy być w XXI wieku feministką?
What does it mean to be a feminist in the 21st century?
Czy wyzwania są inne niż te, które stały przed feministkami w XX wieku?
Are they different than being feminist in 20th century?
Not any different, because most of the basic rights that we have achieved, we're not there yet.
Wyzwania się nie zmieniły, choć kobietom udało się wywalczyć większość podstawowych praw.
We're not at 50% of leadership.
Ale my, kobiety, nie osiągnęłyśmy wszystkich celów.
We're not at 50% of even the workforce in some countries.
Nie ma nas na 50% posad kierowniczych. W wielu krajach nie stanowimy nawet połowy siły roboczej.
But what it does mean, and I know it means to me, is I now focus on women's economic progress.
Dla mnie feminizm XXI wieku oznacza koncentrację na walce o postęp ekonomiczny wśród kobiet.
Because when a woman brings money home to her family, the balance of
Kiedy kobieta zaczyna zarabiać na dom, rozkład władzy w małżeństwie się zmienia.
you cannot do anything without.
Dziś bez pieniędzy nie da się żyć.
And so, improving women's access to economic opportunities is what I do through the Global Summit of Women.
Dlatego zapewnianie kobietom możliwości zmiany swojej sytuacji ekonomicznej to zadanie Światowego Szczytu Kobiet.
In most
W większości krajów świata kobiety cieszą się prawami wyborczymi i obowiązują ustawy przeciw dyskryminacji ze względu na płeć, ale wciąż za tę samą pracę otrzymują mniejsze wynagrodzenie niż mężczyźni. Co można zrobić, by tę lukę w dochodach zamknąć na zawsze?
It is unfortunate.
To niepokojące wyniki badań, które pokazują, że praca kobiet jest po prostu niżej ceniona niż praca mężczyzn, nawet jeśli niczym się od wykonywanej przez mężczyzn pracy nie różni.
Actually, a study found this, but women's work is not yet valued as much as men's work, even if they do the same job. So what some companies are doing, and in fact, we will present these best practices at the Global Summit of Women, is to do an internal audit of the women's pay against the men's of the same job.
Są firmy, które starają się zmieniać tę sytuację i zdecydowały się przeprowadzić audyt i porównać płace w zależności od płci. Francuski bank Société Générale po tym, jak odkrył lukę między zarobkami kobiet a mężczyzn, przeznaczył miliony euro na wyrównanie płac.
And what a bank did, Société Générale of France, is they found the gap, and so they allocated millions of euros to equalize the pay.
W jego ślady poszły inne firmy i zamierzam zaprosić je na Światowy Szczyt Kobiet, by pokazały, że to jest możliwe.
And now that's happening to other companies, and I'm going to invite those companies to come to the summit and explain how they did it.
Bo w praktyce, choć istnieje prawo, które chroni przeciw dyskryminacji, żadna z firm nie przyzna się do tego otwarcie, że za tę samą pracę płaci się zazwyczaj kobietom mniej.
There are laws against pay inequity in every country, and there are policies in every company about we pay everybody equally, but the practice is not necessarily there.
Ten problem ma korzenie w naszej kulturze i powszechnym mniemaniu, że praca wykonywana przez kobietę nie jest tak wysoko ceniona jak praca wykonywana przez mężczyznę.
Biggest part of the problem is culture.
Są badania, które pokazują, że jeśli kobiety wchodzą do jakiejś grupy zawodowej, średnia pensja w niej spada.
That somehow if a woman does a certain job, it is not as valuable. And so there are studies that show that when lots of women enter a certain profession, the pay goes down.
Ale jeśli mężczyźni dołączają do grupy zawodowej zdominowanej dotąd przez kobiety, jak na przykład pielęgniarstwo, płace w całej grupie rosną.
But when men enter a profession dominated by women, such as nursing, male nurses get paid more and they rise faster.
Dlatego mamy nad czym pracować. To problem, jakiego nie rozwiązał żaden kraj na świecie.
So we have to work on it.
Na Światowym Szczycie Kobiet zjawią się przedstawicielki 70 krajów.
There's no country in the world that has solved the pay gap. So that is what links all of us.
Wszystkie mają te same problemy.
Luka w zarobkach może zamknąć się za 30, a nawet 50 lat.
that the gap can be closed in 30, 50 years? It's a lot of time.
To dużo czasu.
Bo czasochłonne jest rozbijanie kulturowych kalek, a na tym to wszystko jest oparte.
It takes a lot of time to break cultural perceptions, and that is what it's based on. It is based on stereotypes, it's unconscious bias, even from men who would like to have equality for women.
Na stereotypach, które nieświadomie powielają nawet ci mężczyźni, którzy są za równymi płacami dla kobiet.
It comes out of centuries of that.
Za nami setki lat powielania stereotypów.
W jednym z wywiadów poproszono Panią o wymienienie najważniejszych momentów w swojej karierze. Jako jeden z tych momentów wymieniła Pani nominację na szefa politycznego klubu kobiet w Waszyngtonie. Drugim ważnym wydarzeniem były narodziny Pani syna. Dlaczego tak ważnym momentem w Pani karierze stał się początek macierzyństwa?
When I interview CEOs, women CEOs, no matter which country, they say to me that if I'm not successful at home, I'm
Kiedy rozmawiam z kobietami dyrektorami z różnych krajów, zawsze słyszę to samo. Jeśli nie odniosłam sukcesu w domu, nie czuję się jak kobieta sukcesu.
it adds to you. Having a son, having a child makes you focus not just on yourself, on your achievements.
Posiadanie dziecka sprawia, że przestajesz skupiać się wyłącznie na swoich celach. Kobiety chcą dziś sukcesu na obu polach, w domu i w pracy.
You have to focus on somebody else. And this is something that a lot of women, they want both.
Nie chcą wybierać.
Klucz to właściwe dysponowanie czasem.
Well, that is a different story.
I tu dotykamy innego zagadnienia, z którym, tak jak w przypadku luki w zarobkach kobiet i mężczyzn, nie poradził sobie jeszcze żaden kraj na świecie.
Again, like with the pay gap, there is no country that has solved work at home and work at work and how that can be balanced, because it's the women who will bear children.
To kobiety w większości przypadków wychowują dzieci i muszą godzić ze sobą obowiązki w pracy i obowiązki w domu.
So what some countries are doing, like the UK, Sweden, like the Nordics, is to not only give paid parental leave, time spent with their children is the women.
W Wielkiej Brytanii, w Szwecji czy generalnie w Skandynawii istnieje nie tylko instytucja zasiłku macierzyńskiego, ale i płatnych urlopów tacierzyńskich. Młodzi ojcowie z pokolenia milenialsów chcą ze swoimi dziećmi spędzać tyle czasu, ile spędzają z nimi matki.
So in some countries, they are now giving paid paternity leave so that the men can have as much time to bond with their child.
Dzięki urlopom tacierzyńskim mogą to robić. Dziś już wiadomo, że dzieci, w których wychowaniu duży udział mają ojcowie, radzą sobie lepiej.
And they have found that children where there's a strong father influence do better.
As the president of the
Jako szefowa Światowego Szczytu Kobiet poznała Pani wiele znanych i silnych kobiet. Która z tych liderek najbardziej Panią zaskoczyła?
leaders was the biggest surprise for you?
In Brazil last year,
W zeszłym roku w Brazylii poznałam 17-letnią dziewczynę, która wynalazła specjalną gąbkę absorbującą zanieczyszczenia z wody. Na pomysł wpadła, bo rzeka płynąca przy jej domu była tak brudna, że zdychały w niej ryby. Chciała wiedzieć, dlaczego tak się dzieje. I udało jej się wynaleźć gąbkę, która nie tylko wysysa z wody szkodliwe substancje, ale także je recyklinguje, czyli oczyszcza wodę. Trafiła ze swoim wynalazkiem na sam Uniwersytet Harvarda. Przemawiała na naszym szczycie w Brazylii. To, co mówiła, było niezwykle odkrywcze. Czułam się z niej tak dumna, jakbym była jej matką. Dostała owację na stojąco, co zdarza się niezwykle rzadko, bo na sali były najbardziej wpływowe kobiety świata.
give standing ovations.
W tym roku gospodarzem szczytu będzie jako pierwszy środkowoeuropejski kraj Polska. Skąd taka decyzja?
Why Poland? This is the third largest economy in
Jesteście trzecią największą gospodarką w Europie Środkowej.
summit is a business summit for women.
Szczyt jest biznesowym spotkaniem kobiet.
And so why would we ignore the third largest economy?
Tak wielkiej gospodarki nie można ignorować. Poza tym dowiedziałam się z badań, że w sektorze nauki, technologii i inżynierii w tym regionie pracuje największy odsetek kobiet.
Also, I found this out. The study that shows in science, technology, engineering, and this region has a higher percentage of women whips.
W mojej ojczyźnie, Stanach Zjednoczonych, trudno jest przekonać młode dziewczęta, by wybierały ścisłe kierunki kształcenia.
In my country, in the United States, we're having a hard time
Trudno jest też przekonać pracodawców, by zatrudniali kobiety inżynierów i by płacili im tyle, ile mężczyznom.
And then to persuade employers to hire them, women engineers, promote them.
Wasz kraj to centrum innowacji.
So this is a center of innovation.
But from the other side, there is this Polish stereotype, Matka Polka, which means Mother Pole, who's badly educated, totally dedicated to children, husband, dependent on husband, woman.
Z drugiej strony w kraju wciąż żywy jest stereotyp matki Polki, kobiety źle wykształconej, która swoje życie poświęciła dzieciom i która jest całkowicie uzależniona od męża. Wszystko przez lata powstań i wojen i fakt, że wtedy mężczyzn nie było, poszli walczyć i zostawili kobiety same.
And it's because our men were gone during the uprisings, national uprisings and war, and Polish women were forced to take care of the children and home by themselves.
Same musiały zadbać o dom i dzieci. Na szczęście sytuacja się powoli zmienia. Jakie są Pani wrażenia dotyczące Polek?
Now it's changing, as you said, many engineers.
W Polsce jest już Pani po raz piąty.
What are your impressions about Polish women? You've been to Poland 5 times, as you said.
Yes, I have found them to be impressive, whether they're young or my age.
Polskie kobiety, zarówno moje rówieśniczki, jak i te młodsze, zrobiły na mnie duże wrażenie.
There's a lot of energy. There is a sense of wanting to be contributors in the general society.
Jest u was dużo pozytywnej energii i chęci, by mieć wpływ na to, co dzieje się w społeczeństwie.
You know, it's women to a large extent, whether they're Mother Polska or somebody who's a careerist like yourself, we can no longer afford to have one earner household, whether in your country or mine, the United States.
Bez względu na to, czy kobieta robi karierę, czy jest typową matką Polką, świat się zmienia. Finanse gospodarstwa domowego nie mogą już spoczywać na barkach jednej osoby. Koszty życia rosną zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i u was w Polsce. I koniecznością staje się, by na dom pracowały dwie osoby, a nie jedna.
It's given the cost of living, a two-earner couple is a necessity.
Dla pokolenia ludzi młodych, tak zwanych milenialsów, to normalne.
And the young people, the millennials, for them it's normal. And the young men, as I said, would like as much to do with child rearing as the women.
Zwłaszcza że dziś mężczyźni chcą mieć swój udział w procesie wychowywania dzieci. Kultura pracy musi się zmienić i dostosować do oczekiwań tych młodych ludzi, bo to oni są przyszłością.
And so the workforce, I mean, the work culture has to change and make accommodations for these new wishes of the young.
There's been a huge discussion in Poland about abortion recently because there's this proposal to change the law to absolutely ban abortion.
Przez Polskę przetacza się obecnie gorąca dyskusja na temat aborcji. Kościół katolicki, który ma wsparcie wielu rządzących, wzywa do zmiany prawa i całkowitego zakazu aborcji.
So, and my question is, what do you think about that, about banning abortion?
Co pani myśli na ten temat? Jak ocenia kwestię całkowitego zakazu aborcji?
Well, I can't speak for Poland.
Nie mogę wypowiadać się za Polki, ale jako Amerykanka mogę powiedzieć jedno.
I'm an American, but I can tell you that in my country, reproductive choice is integral to economic opportunity.
W moim kraju posiadanie wyboru w kwestii reprodukcji jest integralną częścią wyrównywania ekonomicznych szans.
If women can't control their fertility, they are unable to engage the public life of any country.
Jeśli kobietom odbiera się narzędzia do kontrolowania swojej płodności, odbiera się im możliwość uczestniczenia w życiu publicznym.
So it is our law in the United States, but yes, there are also those who oppose it.
Ja uważam, że postęp ekonomiczny jest powiązany z posiadaniem wyboru w kwestiach dotyczących reprodukcji.
It's a point of view, but personally, I think economic progress is tied to reproductive choice.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Thank you for having me.